Siemano widzowie, dzisiaj jesteśmy z Oliwierem, bo...
Siemka, ja sobie teraz zakręcę darmowe koło.
No i co będzie? Co będzie na początek tej gry? Bo, bo Oliwier gra na tacie telefonie. Please, żeby coś wyleciało.
Rzadkie?
O! Rzadkie? No jeden żetonik.
O, jeden żeton.
Dzisiaj sobie zagramy na Block Dashu z Oliwierem. No i jeżeli ten filmik się spodoba, to zostawcie lajka oraz zapraszam was do subskrybowania tego kanału.
Bo jak nie, to ten, to ten Pixel.
Pixel, Pixel Blue Guy, znaczy nie, Pixel Blue Ninja.
Znałeś tą religię? Wszystko?
Wtedy, no.
No. To do was przyjdzie w nocy i was zabije.
No i teraz lecimy do Block Dasha.
Chodzę do ciebie.
No, mam nawet nowego skina, go, znaczy ba zwykłego banana oraz to, że sobie kupiłem y, ten...
Jaki, jaki nowy? Jaki nowy? To jest stary banan.
No wiem, że to jest stary banan, ale sobie jeszcze kupiłem kroki banana i jeszcze emotkę. Znaczy emotkę tego tańczenia, no i za chwilę będzie. No i nareszcie jesteśmy na Block Dashu wraz z Oliwierem, no i dzisiaj będziemy sobie grać, więc no.
Downtown.
<laughs> A i mam nowego bananiarza, tylko takiego zwykłego, nie takiego złotego. Okej.
No Boże, po co to par...
Może prze... Nie przeniknąłem. Cyk. Nie, znowu nie przeniknąłem. Ok.
Pyk, pyk. Nie.
A umiesz... A, nie, dobra.
Pyk, pyk. Wow!
No cyk.
Widziałeś to?
No widziałem to. Sobie... Nie, już nie. Koniec żartów.
Pyk, pyk.
Cyk. Dobrze. Jeszcze ci patrz.
Pyk, pyk.
Pyk.
O nie, o nie.
Nie, chodź, chodź. Ci niż... Nie chcę ci niszczyć, żeby ja wygrałem. No, chodź. Cyk. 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 Robię sobie trika.
Cyk. Dobra. Dobra jest.
Nie dawaj to. Dobrze, dawaj, dawaj. O nie.
Abra. Dajesz, Abra. Abra, dajesz.
Dobrze. Cyk. Dobrze sobie przeskoczyłem. O, dobra, te niechciane kolce.
Nie!
Cyk, dobra, przechodź. O nie, o nie. Dobrze, wyszłeś.
Dobra.
Cyk. Nie mam, dobra.
Tyk.
Cyk.
Tyk, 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 tyk. Dobra, mam. Przeszłam.
Nie! O, dobrze. Prawie bym wpadł do laseru, a tylko chciałem tam wejść.
Co? Widziałeś to?
No widziałam to. Cyk. No, chodź. O, dobrze. O, te.
Nie.
Nie, no te najtrudniejsze. Chodź, no. I cyk.
I pyk! Haha.
Dobrze.
Nie?
Ym, cyk. Dobrze, do, dobrze, dobrze, idealnie.
Uciekaj od kolca. Chyba pobijemy. Nie. Nienawidzę tego.
Chyba pobijemy rekord świata.
Nie.
Rób trika, rób trika. Nie, no ja wygrałem.
Kurde, muszę się nauczyć.
No, musisz się nauczyć, bo niestety nie jeszcze nie umiesz. Więc kolejny Block Dash już za nami z Oliwierem i z Nubem.
I jest jakiś noob Oliwierem.
Nubem. Nie.
Olivermem. Oliverem.
Olivermem. Olivermem. Oliverm. Oliver. Może będziemy tego nuba nazywać Olivermem. Patrz.
Jak oni... Widzisz, jak szybko lata mój skin?
No. No. Mój też szybko lata, bo patrz. Cyk!
Jak motor.
Formu formuła.
No formuła. O.
Pum, pum. What Mm.
O ja, spadłem. Spadłem. Ten noob dalej żyje.
No.
O, no, dawaj. Cyk. Musieliśmy się tylko pospać. O, do, czekaj.
Jezu!
Myślałam, że... Nie. Myślałam, że... No, idź.
Chodź, Fadlan.
No i no jestem, idę, idę cały czas.
Nie strać. Nie mogę się stracić.
No to ja też ciebie nie mogę stracić, bo musimy powiedzieć polski rekord świata na mapie Block Dash, więc lecimy.
O, hop, odpadł.
O nie. Dobra, cyk. I chodź. Dobrze.
Pyk, pyk. Dobra, chodź.
Pyk. Dobrze.
Nie. Dobra, chodź.
Okej. No, idę. Czekaj. Dalej nie ma tych kolców? A co się z nimi dzieje? O, już są kolce.
Teraz są.
Czekaj, ja zrobię tak.
Powiedziałaś o kolcach?
No, powiedziałam o kolcach, bo ich jeszcze nie było. Pewnie... O nie, teraz to najcięższe, ale dobra. O, dobra.
Dobra, kolce.
Robię tego trika. Dobrze, nie. Muszę tak robić.
Nie.
Cyk, nie. Rozbij mi. Dobra, cyk, cyk, cyk. Dawaj, nie mogę ciebie stracić. No i... O nie. Ach, no.
Muszę, muszę to jakoś zrobić.
Ty co?
Nie wiem jak.
No niestety nie, jeszcze nie umiesz żadnych em, trików. I tych save'ów jeszcze nie umiesz.
Coś ty powiedział?
No bo ty nie umiesz trików.
Umiem!
Nie. Dobra, zaczynamy rozrywkę i gramy teraz na Lava Landzie, bo...
Dobra, zdziwisz się? Patrz.
No, nie jestem bananem. Jeszcze dawka Block Dasha, bo Oliver też chciał dawkę. O, dobrze. Cyk.
Tak.
No, a ja mam upsi.
Jezu.
A ja mam upsi. Cyk, żeby nie spadnąć.
Ups.
Musimy też pobić rekord świata na Lavaland. Bo, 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 widzia, bo widziałam zawsze na szorcie, że Abra też pobijam z jakimiś tam graczami.
Jezu, widziałeś to?
Bo to my też. Dobra. Nie. O, jaki trykol. Prawie wpadłeś.
Ja zrobiłem?
No ty, bo ty prawie spadłeś.
Nie dawaj mi emotek.
No ty, ale ja nie mam, ale ja nie mam żadnych specjalnych, bo ja nie, nie mam dużo gemów, żeby mieć um, emotki specjalne, bo mogę, że, że można tylko odblokować w kręceniach, bo kiedyś było.
Specjalnych! Chodź tu. Jezu.
I jeszcze w tych, wiesz, jeszcze w tych w Stumble Passie, no, złotym.
Nie pchaj mnie. Bo odpadnę.
Wiemy.
No co ty robisz?
No nic nie robię.
Pchasz mnie.
Nie proszę bloczek. Nie, no nie ma. Czekaj. Dawaj tutaj, dawaj tutaj szybko.
No! Widziałeś to? Widziałeś to?
What?
Widziałeś to?
No what? Widziałem przecież.
Co to było?
Ale ty, ale ja, bo jak się pojawił blok, to wtedy?
Patrz, pojawił się taki, nie? A ja skoczyłem i o tak, po tak, nie?
No.
I spadłem!
No. No spadłeś.
Ale trykulec!
Chcesz jeszcze trochę dawki tego Lavalandu? Może pobijemy rekord świata.
No, dawaj!
Za chwilę się zacznie Lavaland i już jest, więc dobrze. Okej.
Ej, ciekawe jakby było na trzydzieści, na trzydzieści dwie osoby.
No, ale ja grałem z takimi nubami i naprawdę mnie odpychali, bo jeszcze się pojawiały bloki.
I dlatego mnie, i dlatego przez tych nubów wpadłem do lawy. Bo wiesz, naprawdę. Cyk.
What? Widziałeś to?
No.
Tu byłem.
No tu byłeś. Ok. Cyk.
Hog. No weź mnie nie pchaj.
No nie pcham cię przecież, co? Co mi ci poradzi? Przecież ja nie pcham.
Idź stąd.
<laughs> A co mi zrobisz? Nie masz emotki przecież specjalnej.
Mam.
Nie masz.
Płaczu.
No. A wiesz co? Jakby była ta emotka fali, to wiesz, że, żebym cię uderzyła, bo takie będzie emitować fale.
Patrz. Dubi, doskoczyłem.
Fajne, no. O?
Ha, i co?
Tutaj.
Nie masz bloków.
A, pojawiają się. Jednak.
Co? Nie dosięgam.
Nie, nie, nie. Dawaj! Nie chcę ciebie stracić. O nie. Jakieś bloczki tutaj. Dobrze. Nie! Jaki? O nie!
Jakim cudem wpadłeś?
Zbugo zbugowałem się, zbugowałem się, bo te bloki się pojawiły. Jak to?
Danke.
Nie, za chwilę to go zmiotnę. No i teraz będzie Block Dash. Bo tak, bo jeszcze Oliver mi powiedział, że ym, skłamsz widzów, że ym, no, że ty, ym, bo ty powie, bo wiesz, wiesz, wie,
Ja powiedziałem mu, żeby skłamał was
nie, znaczy tak, skłamał was, was wy, wy widzów.
i że on wybrał Lavalanda, a jakoś się wybrał Block Dash, nie?
No i potem stwierdziłem, że to nie będzie takim dobrym pomysłem, bo jeszcze mnie będziecie ignorować za łapki w górę, więc, więc zaczyna łapki w dół.
No, wskakuj.
Nawet lepiej zostawcie, żeby on nie kłamał.
Chodźcie, chodźcie!
Nie no, dobrze, dobrze.
Pyk.
Pyk, rozwaliliśmy. E? Ojcz, myślałam, że będę potem <laughs> chodzić. A coś nagle tak. No, no to, to, czekaj.
Czekaj, stój.
No, dobra, nie mam czasu. Dobra, cyk. U, tutaj. No, tu, no, aj, nie ma. Dobra, lepiej nie będziemy testować, bo jeszcze i tak przegramy. Op.
Du, du.
Cyk.
Myślałem, że przejdę.
No. Tyk, tyk.
Pyk, pyk.
Nie.
Widziałeś?
No. Nie przeniknąłeś, bo tego. O, o Jezu, prawie.
Pyk, pyk.
Cyk. Nie, dobra, nie. Został się.
Pyk.
Pyk, pyk. Nie, no dobra. Też. Są już żarty. O, sobie tak rozwalaj. Wtedy ci to pomoże. O nie, teraz to najtrudniejsze. Cyk, ok.
Pyk. Dobra, jest! Jest, przeszłem to.
Okej. Będę, bo jeszcze się tak zeliminuję przez te kolce. Och. Dobrze? Nie. Pięknie. Pięknie. Cię wywaliło ym, no, przez ten laser.
Poza mapę.
O, ale dobrze, bo ja wygrałam dalej.
Czekaj, ja idę się napić.
No i jeszcze jeden block dash. Musimy za, za niedługo kończyć odcinek, więc...
I... Jak? Po co?
No, no bo co, bo za chwilę to i tak się skończy w szybszym stanie. <laughs> W szybszym stanie, szybszym. Okej, no dawaj. Cyk, cyk.
Nie!
O nie.
O, ty widziałeś to?
I prawie wpadłeś do lasera, ale przeżyłeś. Co to jest? Mój bananasz. A, pięknie.
Patrz, o tak mam robić. I pyk!
Cyk.
Patrz, o tak, że patrz, o tak.
No.
Dobra, teraz nic z tego.
Nie, nie rób, nie rób, bo...
O tak, o tak i tak.
Tak, o tak. Musisz się rozpędzić, popatrz. Ym, chyba. Cyk. Nie, dobra, nie. Za chwilę ci pokażę.
Ale nie, że patrz, że o tak, o tak, nie?
Tylko...
I pyk, pyk.
Trochę za... O, patrz. Cześć, babciu.
Jeju, babcia, cześć!
Cześć, babcia. Nie.
Jezu, co ja robię?
No i kończymy odcinek, bo...
Po co?
No tyle już. A co? A jeżeli ten filmik się spodobał, to zostawcie łapkę oraz zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, ponieważ więcej takich filmików będzie się znajdować. No i dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa.